Mamy 18:11. Kochani, tu jest nagrzewnica. Nastawiłem na pierwszy bieg. Minimalne grzanie. I grzeje, tak? O Jezus Maria, patrzcie, zwalił. Zwalił. No. Cienki bolek, no gdzie ty, jak ty wchodzisz, kolego, co ty? Widać, że fajtłapa jesteś, o. Myślałem, że spadniesz razem z tym domkiem. No. Tak jest, o. Domek tutaj jest. No. Złapał się domka i chciał się wskrabać. Ten cienki bolek. No. Trochę narozstawiałem, ale to specjalnie, <clears throat> bo <clears throat> kotki lubią siadać sobie na zewnątrz. Jak widzicie, grzeją się. Basiorek, ciotka Płaczka, Majeczka tutaj. A tu mamy parametry takie, kochani. O. Tutaj misia. No, misia, zaraz ci wezmę, kroplę ci zakropię. Tak wygląda. Fatalnie. Cienki bolek. Tutaj Chińczyk zamknięty. <clears throat> Tutaj od pani Adrianny dostałem taki, nie wiem jak to nazwać, <clears throat> nie prześcieradło, nie tego, W każdym bądź razie <clears throat> duże na całe łóżko. Krawcowa podzieliła na 4 części, obszyła. I zobaczcie, powykładałem. O. Tutaj nawet nakryłem, tam do środka, tutaj, tutaj, tam. Nie wszędzie, bo kotki siedziały, to na niektórych nie wyłożyłem. No. No i tak to wygląda. A teraz wezmę się za misie. Powycieram jej i zakropię jej oczy. No, misia to nasze zmartwienie. Nie wiadomo, jak to się zakończy. Nie reaguje na antybiotyki. Nic jej nie pomagają. Jestem po operacji zakropienia misi oczu. No to zakropiłem im. Co to jest? Jakaś biocyna. O. Tym. No, niestety nos ma zapchany. Furkocze jej w tym nosie. Podjada od czasu do czasu. Ale tak to w ogóle leży sobie tam w tym kojcu. On jest otwarty. Także może wyjść. Wychodziła, załatwiła się. No a tam mamy cienkiego Bolka. No, zajął miejsce po Niuni, bo Niunia tam spała. A teraz Niunia jest tutaj. Chodź, kiciulko. No, masz tutaj sobie. No tu to mi przyszedł ten szramek. Ten, którego miałem ponoć załatwić. Załatwiony szramek przyszedł. O, widzicie? Tak się zachowuje kot, którego załatwiłem. No, przyszedł, żeby go pogłaskać. A grubas niesamowity. Nie szramek, kiciek. No. Jak ja to nazywam, baton. O, jej, pazury schowaj. Już mi wbił pazury. No. No, a tam Albineczka. Ona kiedyś ciężko chorowała, ma te problemy z drogami oddechowymi.
No. No niestety, ciężko chorowała. 11 razy byłem z nią u pana Romańczukiewicza. Tak to wygląda. No to Szramek się tak ocierasz o mnie. Co chcesz? Co? Co chcesz? Na kolana? Widzicie, jaki dziki kot. Tak? Na kolana chcesz? No. Tak trochę za bardzo mu nie ufam. Tak go głaskam, ale on się tak jakoś zachowuje, jakby chciał ugryźć czy pacnąć, czort wie. Wygląda, że chce niby na kolana, ale to jest kot wielki, kochani. Tu już jest się czego bać. O. A Niunia co, pójdzie do mamusi? Razem? Chyba będzie chciała, ale czy mamusia puści? No. Niunia też czasami kicha. No. Co Szramek? Pasiorze wielki. A gdzie jest ten Baribal? Nie wiem, gdzie on poszedł. I proszę, usiadł sobie. Jak sowa siedzi na samej górze. Niunia ma oczy łzawiące, zaraz jej zakropię też profilaktycznie. Bo coś wygląda, jakby łapała. Niunia, zakropimy oczka. Zaraz skończę filmik, będziemy już zakrapiać. No te młode koty nie mają tej odporności i podłapują. A te stare dranie się trzymają. Te, które przyszły z parkanu. No to tyle. To będzie ostatni filmik w dniu dzisiejszym, kochani. Dobranoc.